Czy kiedykolwiek czułeś dziwne przyciąganie do czegoś tak niedoskonałego, że zacząłeś kwestionować własną psychikę? Wiem, jak dezorientujące jest to, gdy coś pozornie brzydkiego przyciąga nas w niewytłumaczalny sposób, szczególnie gdy to coś rewolucjonizuje branże warte miliardy. W tym filmie pokażę Ci dokładnie 7 konkretnych mechanizmów psychologicznych, które Carl Jung zidentyfikowałby w Twojej fascynacji Labubu. Odkryjesz, dlaczego Twój mózg szuka tego, co antysłodkie i jak firmy wykorzystują te wzorce, aby generować wzrost uzależnienia od konsumpcji o 726,6%. Jak wyjaśnił Jung podczas własnego kryzysu psychologicznego w wieku 38 lat, kiedy rozwinął swoją rewolucyjną teorię cienia po 6 latach konfrontacji ze swoją nieświadomością, czasami musimy poświęcić dobro dla integralności. I to doskonale wyjaśnia fenomen Labubu, który przekształca psychologię konsumpcji. I oto pierwszy mechanizm psychologiczny, który wielomiliardowy przemysł stojący za Labubu wykorzystuje bez twojej wiedzy. Przyjrzyjmy się, dlaczego twoja fascynacja reprezentuje nieświadomą rebelię. Twoja fascynacja Labubu reprezentuje nieświadomą rebelię przeciwko kulturze perfekcji, która nas dusi. Te nierówne zęby, ten krzywy uśmiech, te dziwne proporcje, to wszystko stanowi antypiękną deklarację, którą twój cień musi złożyć. Podczas gdy media społecznościowe bombardują nas perfekcyjnymi filtrami i sztucznie wyidealizowanym życiem, twoja psychika buntuje się, szukając autentyczności w niedoskonałości. Jung nazywał to poświęceniem dobra na rzecz całości. Kiedy społeczeństwo narzuca nam niemożliwe standardy estetycznej dobra, nasz cień wyłania się, szukając tego, co prawdziwe, surowe, rzeczywiste. Fenomen Labubu to nie przypadek, to masowa psychologiczna reakcja na tyranię cyfrowej perfekcji. Kiedy ostatni raz pozwoliłeś sobie pokochać coś niedoskonałego bez przepraszania? Intro end. Intro end. Pokolenie Z szczególnie znalazło w Labubu symbol wyzwolenia estetycznego. Ich eksplozywny wzrost przychodów o 726,6% to nie tylko sukces komercyjny, to zbiorowy krzyk o autentyczność.
Ale właśnie tutaj historia nabiera obrotu, który Jung by przewidział, kiedy coś autentycznego i wyzwalającego staje się idealnym celem dla komercyjnej manipulacji. Prawdziwym problemem nie jest twoja miłość do Labubu, ale to, jak firmy przekształciły twoje poszukiwanie autentyczności w przemyślane uzależnienie. Pudełka niespodzianka Pop Mart, które wygenerowały 419 milionów dolarów, eksploatują twój naturalny proces indywiduacji, przekształcając go w warunkowanie instrumentalne. Jung opisał indywiduację jako sakralny proces integrowania nieświadomych części samego siebie. Jung odkrył ten proces, gdy przechodził przez własny kryzys psychologiczny w wieku 38 lat. Przez 6 lat doświadczał tego, co nazywał swoją konfrontacją z nieświadomością. Okresem, kiedy czuł, że jego świat rozpada się na kawałki. Czy kiedykolwiek czułeś, że twój świat kompletnie się wali? To uczucie całkowitej straty może być dokładnie tym momentem, kiedy zaczyna się twoja prawdziwa transformacja. Jung to wiedział, bo sam to przeżył. Ale to właśnie w tym zerwaniu znalazł drogę do indywiduacji. To droga ku psychologicznej całości, ale Pop Mart uprowadził ten fundamentalny impuls, oferując ci małe dawki integracji poprzez losowe zabawki. Każde pudełko, które otwierasz, obiecuje ujawnić ukrytą część ciebie, ale w rzeczywistości utrzymuje cię w stanie zatrzymanej indywiduacji. To jest kluczowa różnica między autentycznym wzrostem a komercyjną manipulacją. Prawdziwy proces indywiduacji wymaga świadomego stawienia czoła twojemu cieniowi, a nie kupowania jego zewnętrznych reprezentacji. Kiedy jesteś uzależniony od zewnętrznych przedmiotów, aby poczuć całość, pozostajesz wewnętrznie pofragmentowany. Czy zauważyłeś, że za każdym razem potrzebujesz więcej labubu, żeby poczuć to samo zadowolenie? To twoja psychika mówi ci, że szukasz integracji w niewłaściwym miejscu. Prawdziwa indywiduacja nie pochodzi z gromadzenia symboli twojego cienia, lecz z wykonania wewnętrznej pracy, rozpoznania go i świadomej integracji. Jung rozumiał, że indywiduacja niesie ze sobą zarówno potencjał wyzwolenia, jak i ukryte niebezpieczeństwa. Jednym z najbardziej podstępnych jest moment, gdy ten sakralny proces przemienia się w wyrafinowaną formę ucieczki od prawdziwej dojrzałości.
Fenomen Labubu reprezentuje także to, co Jung nazwałby projekcją niezintegrowanego dzieciństwa. Wielu młodych dorosłych traktuje kolekcjonowanie zabawek jako wyrafinowany sposób na ucieczkę od prawdziwego dojrzewania psychologicznego. Ukrywają to pod hasłami dobrostanu i dbania o siebie w 2025 roku, ale Jung od razu przejrzałby tę racjonalizację. Wyobraź sobie Marię, 28 lat, która ma 47 figurek Labubu na półce. Za każdym razem, gdy czuje się przytłoczona w pracy, kupuje kolejną. Nie uzdrawia swojego lęku, karmi go przedmiotami, które obiecują jej bezpieczeństwo, którego nigdy nie miała jako dziecko. Istnieje radykalna różnica między świadomym integrowaniem swojego wewnętrznego dziecka a regresją do infantylnych stanów konsumpcji. Kiedy kolekcjonujesz Labubu jako terapię, możesz unikać prawdziwej pracy polegającej na konfrontacji z ranami z dzieciństwa. Łatwiej jest kupować symbole niewinności, niż wykonywać trudną pracę uzdrawiania głęboko zakorzenionych wzorców emocjonalnych. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego pewne przedmioty z twojego dzieciństwa wciąż wywołują w tobie natychmiastowe poczucie bezpieczeństwa? Ta nostalgia nie jest niewinna. To twoja psychika wskazuje na nierozwiązane rany, które szukają uzdrowienia. Jung podkreślał, że prawdziwa integracja dzieciństwa wymaga świadomości, nie konsumpcji. Oznacza to rozpoznanie tego, jak twoje wczesne doświadczenia ukształtowały twoją osobowość, a nie ucieczkę do nich poprzez nostalgiczne przedmioty. Autentyczna zabawa dorosłych wyłania się z dojrzałej integracji, a nie z regresywnego unikania. Zadaj sobie teraz szczere pytanie. Czy twoja miłość do Labubu pomaga ci rosnąć emocjonalnie, czy pozwala ci pozostać w wygodnych schematach unikania? Ta różnica decyduje o tym, czy twoja kolekcja służy integracji, czy jest mechanizmem obronnym. Nie wszystko w tej historii to manipulacja i oszukiwanie siebie. Istnieje jasna strona, którą Jung głęboko by docenił, kiedy rozpoznajemy te wzorce i świadomie wybieramy pracę z naszym cieniem. Kiedy twoje zafascynowanie tym, co antyśliczne, wypływa z miejsca świadomej integracji, Labubu może reprezentować prawdziwą pracę z cieniem.
Jung wierzył, że cień zawiera nie tylko nasze stłumione negatywne aspekty, ale także nasz najpotężniejszy potencjał twórczy. To, co brzydkie w nas pociąga, często wskazuje na części nas samych, które odrzuciliśmy, ale które zawierają życiową energię. W kulturze obsesyjnie skupionej na estetycznej perfekcji, świadome przyjęcie tego, co antyurocze, może być radykalnym aktem odzyskiwania siebie. Za każdym razem, gdy wybierasz pokochać coś niedoskonałego, rzucasz wyzwanie społecznym programom, które utrzymują cię w rozdarciu. Twój cień nie jest twoim wrogiem, jest strażnikiem twojej najbardziej autentycznej kreatywności. Trend szumu estetycznego, który powstaje równolegle do fenomenu Labubu, ujawnia tę głęboką prawdę. Kiedy ludzie świadomie przyjmują niedoskonałość, uzyskują dostęp do źródeł ekspresji, na które perfekcja nigdy by nie pozwoliła. Jung rozumiał, że całość wymaga zintegrowania zarówno światła, jak i ciemności, zarówno piękna, jak i groteski. Czy zauważyłeś, jak twoja relacja z Labubu obudza twoje kreatywne strony, o których zapomniałeś? To twój cień oferuje ci dary, które twoje perfekcjonistyczne ego odrzuciło. Kiedy świadomie pracujesz ze swoim cieniem, to, co antyurocze, staje się bramą do radykalnej autentyczności. Jednak nawet w tej świadomej i pozytywnej integracji czai się niebezpieczeństwo, które Jung znał doskonale. Takie, które era cyfrowa wzmocniła w sposób, jakiego nigdy nie mógł sobie wyobrazić. Niebezpieczeństwo pojawia się, gdy twoje połączenie z Labubu przekształca się w relację parasocjalną, która zastępuje prawdziwą pracę wewnętrzną. Jung ostrzegał przed projekcjami, gdy przypisujemy wewnętrzne cechy zewnętrznym obiektom lub osobom. Jeśli Labubu stanie się pojemnikiem dla twojego zintegrowanego cienia, możesz unikać pracy nad rzeczywistym wcieleniem go w życie. Przypadek Lisy, która opisuje swoją konwersję na Labubu jako duchowe przebudzenie, idealnie ilustruje to niebezpieczeństwo. Zatrzymaj się na chwilę i zapytaj siebie, czy twoje połączenie z Labubu uczy cię czegoś o tobie samym, czy po prostu sprawia, że czujesz się w towarzystwie bez prawdziwej pracy poznawania siebie? Era cyfrowa potęguje to ryzyko wykładniczo.
Media społecznościowe pozwalają, by twoja relacja z Labubu stała się bardziej realna niż twoje ludzkie relacje. Możesz poznać każdy szczegół osobowości Labubu, pozostając jednocześnie odłączonym od własnej psyche. To jest cień rozpoznający cień, ale bez świadomej integracji, którą Jung uważał za niezbędną. Czy twoje połączenie z Labubu pomaga ci lepiej poznać siebie, czy zapewnia ci wygodniejszą wersję samopoznania, która unika prawdziwej pracy nad sobą? Projekcja parasocjalna może wydawać się rozwojem, ale Jung postrzegałby ją jako objazd od prawdziwej indywiduacji. To oderwanie od autentycznych relacji międzyludzkich prowadzi nas do innego aspektu, który Jung uważał za fundamentalny dla zdrowia psychicznego, naszego związku ze światem fizycznym i doświadczeniem ucieleśnionym. Twoja potrzeba dotykania, trzymania i fizycznego kolekcjonowania Labubu ujawnia głęboki głód dotykowy, który stworzyło przeciążenie cyfrowe. Jung rozumiał, że doświadczenie ucieleśnione jest niezbędne do integracji psychologicznej. Nie możesz się indywiduować tylko poprzez koncepcję. Potrzebujesz doświadczenia sensorycznego, aby zakotwić wglądy w swoim ciele. Kiedy trzymasz Labubu i czujesz jego rzeczywisty ciężar, twój układ nerwowy uspokaja się w sposób, którego żaden obraz cyfrowy nie jest w stanie osiągnąć. Ale istnieje kluczowa różnica między tym świadomym uziemieniem a używaniem go do ucieczki przed uczuciem lęku. W świecie, gdzie większość naszych interakcji jest cyfrowa, Labubu oferuje namacalny sposób na ponowne połączenie się z tym, co fizyczne. Może to być prawdziwa integracja, jeśli podejdziesz do tego w świadomy sposób. Ciężar Labubu w twoich dłoniach, jego tekstura, jego fizyczna obecność, wszystko to może obudzić instynktowne aspekty ciebie, które kultura cyfrowa uśpiła. Jednak istnieje kluczowa różnica między używaniem przedmiotów fizycznych do świadomego uziemienia, a używaniem ich do unikania dyskomfortu emocjonalnego. Jung podkreślał, że wcielenie wymaga pełnego odczuwania, w tym bólu i lęku, których wolałbyś uniknąć. Czy twoja fizyczna interakcja z Labubu pomaga ci być bardziej obecnym w swoim ciele, czy też daje ci ucieczkę od nieprzyjemnych odczuć? Szczera odpowiedź określa, czy używasz wcielenia do rozwoju, czy do emocjonalnego unikania.
Wszystko to prowadzi nas do najbardziej niewygodnego pytania ze wszystkich. Jak to możliwe, że coś tak osobistego jak nasze najbardziej intymne procesy psychologiczne stało się maszyną do generowania pieniędzy? Odpowiedź tkwi w najwcześniejszych ranach, które nosimy w sobie. Jung odkrył coś niepokojącego podczas pracy z bogatymi pacjentami. Wielu z nich używało luksusu, aby uniknąć konfrontacji z traumami z dzieciństwa. Pop Mart udoskonalił tę ucieczkę. Wyobraź sobie siebie w wieku 6 lat, obserwującego, jak inne dzieci mają zabawki, których ty pragnąłeś, ale nie mogłeś mieć. To uczucie ściśnięcia w piersi, ten lęk nie ma wystarczająco dla mnie, to dokładnie to, co Pop Mart aktywuje za każdym razem, gdy wypuszcza limitowaną edycję. Nie kupujesz zabawki, próbujesz uleczyć to zranione dziecko, które wciąż żyje w tobie. Przemysł Labubu systematycznie wykorzystuje to, co Jung nazywałby ranami niedoboru, głębokimi wzorcami psychologicznymi ukształtowanymi przez wczesne doświadczenia pozbawienia lub niepewności. Limitowane edycje, ekskluzywne premiery, sztucznie ograniczona dostępność – wszystko to zostało zaprojektowane, aby aktywować twój pierwotny strach przed niedoborem. Jung rozumiał, że strach przed niedoborem działa z bardzo prymitywnych części psychiki, często ukształtowanych w dzieciństwie, gdy całkowicie zależeliśmy od innych dla przetrwania. Kiedy Pop Mart tworzy sztuczny niedobór, aktywują te pierwotne lęki i zamieniają twój lęk przed przetrwaniem w korporacyjne zyski. FOMO, Fear of Missing Out, które odczuwasz, gdy wyczerpuje się limitowana edycja Labubu, nie dotyczy tak naprawdę zabawki. To fragment cienia związany z nierozwiązanymi ranami porzucenia i niedoboru. Firmy nauczyły się bezpośrednio monetyzować twój nieprzetworzony uraz. Prawdziwa indywiduacja wymaga wyjścia poza reakcje napędzane przez ego i oparte na strachu w kierunku świadomych wyborów opartych na autentycznych wartościach. Czy wybierasz Labubu z miejsca całości, czy jesteś manipulowany przez nieuzdrownione rany niedoboru? Różnica między świadomym wyborem a kompulsywną reakcją określa, czy twoja kolekcja służy twojemu rozwojowi, czy korporacyjnym zyskom. Więc po ujawnieniu wszystkich tych niewygodnych prawd, jak przekształcamy tę nową świadomość w prawdziwy rozwój? Po pierwsze, rozpoznaj, kiedy twoje przyciąganie do tego, co antysłodkie, pochodzi z autentycznego buntu versus komercyjnego kondycjonowania.
Prawdziwy bunt czuje się wyzwalająco i ekspansywnie. Komercyjna manipulacja czuje się kompulsywnie i ograniczająco. Po drugie, rozróżnij między świadomą integracją cienia a wyrafinowanym unikaniem. Prawdziwa integracja wymaga odczuwania dyskomfortu. Unikanie szuka komfortu poprzez konsumpcję. Po trzecie, obserwuj, czy twoje fizyczne przedmioty pomagają ci w świadomym ucieleśnieniu, czy dostarczają emocjonalnej ucieczki. Autentyczne ugruntowanie zwiększa twoją zdolność do odczuwania, ucieczka ją zmniejsza. Po czwarte, oceń, czy twoje parasocjalne połączenia uzupełniają, czy zastępują prawdziwą pracę wewnętrzną. Zdrowe projekcje uczą cię o tobie samym, niezdrowe oddalają cię od siebie. Zatrzymaj się tutaj. Jeśli już rozpoznajesz jeden z tych wzorców w sobie, jesteś bardziej zaawansowany w samopoznaniu niż myślisz. Te spostrzeżenia to nie tylko teoria, to twoja mapa ku wolności psychologicznej. Po piąte, sprawdź, czy twoje wybory pochodzą z pełni, czy z nieuzdrowionych ran niedoboru. Wybory z pełni wydają się ekspansywne, reakcje z ran wydają się ograniczające. Po szóste, wykryj, czy twoja kolekcja odzwierciedla świadomą integrację dzieciństwa, czy regresję dziecięcą. Dojrzała integracja czci twoje wewnętrzne dziecko, regresja utrzymuje cię w pułapce niedojrzałych wzorców. Siódme. Obserwuj, czy używasz antypiękna, aby uzyskać dostęp do swojego stłumionego potencjału twórczego, czy po prostu podążasz za komercyjnym trendem. Autentyczny dostęp do twojego twórczego cienia sprawia wrażenie rewolucyjnego. Podążanie za trendami wydaje się puste. Jung nauczyłby nas, że prawdziwa praca indywiduacji zaczyna się, gdy potrafisz zobaczyć te wzorce z całkowitą jasnością. Teraz, gdy zidentyfikowałeś 7 mechanizmów psychologicznych stojących za fenomenem Labubu, posiadasz coś cenniejszego niż jakakolwiek kolekcja. Masz świadome rozeznanie. Po 20 minutach eksplorowania tych ukrytych prawd, teraz posiadasz psychologiczne narzędzia, aby odróżnić autentyczną integrację swojego cienia od wyrafinowanej manipulacji komercyjnej. Odkryłeś 7 mechanizmów, które Jung zidentyfikowałby w twojej fascynacji Labubu, od rozpoznania autentycznego buntu po wykrycie nieuleczonych ran niedoboru. Ta wiedza jest twoją tarczą przeciwko nieświadomemu wyzyskowi i twoim kompasem w kierunku autentycznej indywiduacji.
Świadoma praca z cieniem to inwestycja w twoją psychologiczną wolność. Każda chwila szczeremu samopoznaniu wyzwala cię ze wzorców, które inni wykorzystują dla własnych korzyści. W komentarzach podziel się, który z tych 7 mechanizmów psychologicznych najbardziej do ciebie przemówił. Czy było to rozpoznanie swojego autentycznego buntu w przeciwieństwie do komercyjnej manipulacji, czy może wykrycie ran niedostatku, o których nie wiedziałeś, że je masz? Bądź konkretny w opisie swojego osobistego doświadczenia. Twoja szczerość może być dokładnie tym, czego inny widza potrzebuje do swojego własnego przełomu. A jeśli ta analiza pomogła ci rozpoznać nieświadome wzorce w sobie, które inni wykorzystują dla własnych korzyści, zostaw łapkę w górę, żeby dotarła do większej liczby osób, które potrzebują tej refleksji przed następnym zakupem.